No dobra, nagrody powinny być już dostępne. Niestety przez te wszystkie recenzje nie było czasu cisnąć wszystkiego. I trochę żałuję, że epickiego nie poprawiłem. Ale myślę, że i tak mogę być w miarę zadowolony. Okej, więc tu zależało mi na strzałkach, żeby móc zrobić żółtą postać, natomiast wczoraj akurat wpadły ze skrzynki jedne, więc mam naddatek. Tokenów już się trochę zebrało, czekam na wieżę. I tu miałem świetny wynik na ostatniej mapie, można było przycisnąć na top 500, ale niestety nie miałem na to czasu. No dobra, także nie jest źle. A w każdym trybie top 1000. Szkoda tego epickiego, ale trudno. Dobra, zróbmy sobie alkaodłamki, bo muszę zobaczyć, jakie artefakty mi wpadną. Muszę zrobić plan, co chcę robić. Nie kupujemy nic. Peszek. Okej, strzałki i teleskop. Spoko. Okej, walka o odłamkach nie było szczęścia, ale biorę to, co jest.